Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś zajmiemy się top model. Powtarzam to już chyba od trzech odcinków z rzędu, że jak zwykle mieliśmy małą przerwę, przepraszam, postaram się być regularna, ale postaram się być regularna, postaram się dziś nagrać dwa odcinki. Trzymajcie kciuki, zobaczymy, czy się uda. Nie będę tutaj przedłużać, zapraszam do odcinka.
Dzień dobry, moi drodzy. Dobry. Oprócz sesji zdjęciowych i wybiegów w życiu naszym ważne jest jeszcze to, żebyśmy umieli grać. Ze mną dwie wspaniałe kobiety. Karolina Pisarek, którą znacie, zaczynała również w programie Top Model.
Fajnie, że uczestnicy robią i sesje, i pokazy mody, i nagrywają różne filmy i reklamy, bo rzeczywiście na kontraktach również takiej pracy trochę jest. Ja już chyba o tym wspomniałam, więc tylko tak zahaczę, że na niektórych rynkach tego jest zdecydowanie więcej. Na przykład w Turcji robi się bardzo dużo teledysków, w Tajlandii robi się bardzo dużo reklam telewizyjnych.
No i po mojej prawej stronie Anna Maliszewska, reżyserka zarówno teledysku, jak i reklam.
Bardzo mi się podoba to, że jest tutaj reżyserka reklam i może Wam się wydawać, że reżyserka reklam jest tylko na planie już zdjęciowym, natomiast reżyserzy planu, przepraszam, reklam pojawiają się bardzo często na castingach, więc to od nich zależy, czy będziecie pracować.
Dziś zrobimy reklamę butów.
Ważne jest to, żeby oprócz tego, że pokazujemy modę, styl, buty, produkt, musicie pokazać siebie, włożyć w to siebie, oczywiście w profesjonalny sposób, czasami przekroczyć siebie, ale zostając zgodni ze sobą.
Zwycięska grupa weźmie udział w kampanii reklamowej znanej marki obuwniczej.
Fajna nagroda, fajny wstęp, to takie przemówienie powiedzmy jakby od pani reżyser, więc na razie wszystko mi się podoba. Wygląda na to, że to będzie ciekawe zadanie.
Karola powiedziała, że grupa, a teraz czas na to, żeby te grupy ustalić. Pierwsza grupa Karolina Kuczyńska.
Czyli znowu zadanie z grupami. Jak wiecie, ja nie jestem wielką fanką takich zadań w grupach, natomiast przy reklamach to absolutnie ma sens, dlatego że zazwyczaj, oczywiście nie zawsze, ale bardzo często pracujemy z ludźmi. Też jak są teledyski, to bardzo często na planie jesteśmy również z innymi ludźmi, więc tutaj będzie duży trening.
Dobierzemy do ciebie Ernesta, no i Maję.
Ernest, Maja. O Jezu, jakby ktoś mnie po prostu łup tak zrobił w twarz.
Ja nie wiem, czy to było zmontowane, czy nie, natomiast w tym odcinku praktycznie przez cały odcinek, no prawie przez cały odcinek, Karolina będzie narzekać i będzie mówić, jak inni się źle zachowują i tak dalej, że sobie nie radzą. Też wydaje mi się, że warto jest pamiętać, bo jakby ja rozumiem, że to jest zadanie, co nie? I chcecie dać z siebie jak najlepiej, jak najwięcej. Natomiast też pamiętajcie o tym, że to nie jest tak, że innym osobom nie zależy na tym, żeby zrobić i niektórym po prostu będzie trochę bardziej ciężko, nawet jak będą z siebie dawać wszystko.
Robimy spot streetowy. Jesteście grupą znajomych. Teraz będzie dosyć fizyczne zadanie. Mamy dwa BMX-y, jedną deskorolkę. Ty jedziesz na deskorolce.
Serio?
W tych butach.
<laughs> Naprawdę? Tak. Widzę tę deskę i sobie myślę, no, tu będzie potrzebny protetyk.
Wow, z tymi butami no to będzie ciężko. Czasami rzeczywiście robi się takie dość hardkorowe rzeczy. W butach, w takich szpilkach w zasadzie, bo to nawet nie są buty na wysokim obcasie, tylko to jest cieniusieńka szpilka, w której łatwo jest stracić równowagę i można sobie zrobić krzywdę, dlatego dobrze jest dogadać się z partnerem. Zresztą zobaczmy, co tutaj się będzie działo.
Tylko powoli, dobra?
Majka, a od ciebie bardzo prosta rzecz. Jedziesz na rowerze.
Co możesz dla nas na tym rowerze zrobić specjalnego?
Tutaj też jest w ogóle ciekawa sprawa, bo Karolina ma szpilki, a jedzie na desce, a Maja ma buty sportowe i jedzie na rowerze. Jakby rozumiem, że mógł być taki zamysł sesji, natomiast gdyby zamienili im buty, to byłoby zdecydowanie łatwiej, ale takie rzeczy też się dzieją, więc tutaj nie będę się jakoś strasznie czepiać. Ważna jest tutaj rola Ernesta również, bo wydaje mi się, że właśnie to on może Karolinie bardzo dużo pomóc, dlatego że dzięki niemu ona będzie mogła łapać równowagę.
I na koniec jest uśmiech.
Zwróćcie uwagę, jakie buty ma Weronika, więc tutaj ja widzę, że nie do końca było, nie to, że nie fair, ale ja już to mówiłam kiedyś, uważam, że uczestnicy powinni występować w tych samych ubraniach albo w tych samych butach, ponieważ wtedy to wszystko by było bardziej sprawiedliwe. Weronika ma buty na wysokim obcasie, ale ma taki koturn jakby, więc o wiele łatwiej i stabilniej można chodzić.
My bad, girl. You all right?
Dominik bardzo dba zawsze o mnie.
You've been a little bit wobbly.
Yeah, because I don't want, if I pull her hard and she falls, I'm worried about her falling.
No i to, co mówiłam o Erneście, to Dominik tutaj dokładnie robi, czyli jest wsparciem dla dziewczyn i bardziej się przejmuje tym, żeby im się krzywda nie zrobiła i żeby wszystko było git.
Zostałaś taka porzucona przez nich, to było świetne.
Miałaś ten taki wzrok takiej zazdrości trochę w sobie i to było takie mocne.
Tutaj też pojawia się dużo komentarzy od pani reżyser, pojawiają się też komentarze od Karoliny Pisarek. No i fajne uwagi dają, więc też mi się to bardzo podoba. Jak na razie wszystko jest super.
Ty masz takie zadanie, masz ją pocałować. Na co sobie pozwolisz w tej scenie? Oboje sobie pozwolicie.
A może być w czółko?
Czyli masz jakiś taki opór, że w usta nie?
No wolałabym nie, no.
To teraz ja Wam powiem, jak wygląda ta sytuacja z mojej perspektywy. Ogólnie ja miałam zazwyczaj takie doświadczenie, że kiedy miały być jakieś takie prace, gdzie właśnie jest scena z całowaniem się, to agencja pytała się mnie, czy mi takie coś odpowiada. Też często mówili, że to nie jest takie prawdziwe całowanie się, że to po prostu jest takie cmoknięcie i tyle. Gdybym ja była na miejscu uczestników, <laughs> Słuchajcie, gdybym... Nie jestem teraz na ich miejscu, natomiast nie pozwoliłabym, żeby ktoś mnie zmusił do całowania, więc gdybym ja tego nie czuła, gdybym ja uważała, że nie potrafię tego przeskoczyć, to zachęcam do tego, żeby powiedzieć nie, jeżeli Wam to nie przeszkadza. Aczkolwiek nie ma w tym oczywiście niczego złego, no bo normalną sprawą jest to, że tak jak tutaj też ktoś powiedział w tym programie, że modele często są troszeczkę jak aktorzy. No.
Wygrać później możemy razem.
Stop, super! Dla mnie to było fajne.
I tutaj uczestnicy nie zgodzili się na to, żeby się pocałować i był taki całus przez lizaka i fajnie to ograli, tak młodzieńczo, na luzie to wszystko wyszło.
Chcemy czy nie?
Można przez lizaka?
Można przez lizaka.
O, kolejna para, która miała znowu się pocałować na secie, nie zgodziła się i teraz sprawdźmy, jak to wyglądało u trzeciej pary.
In the scenario, there is a kiss scene between both of you.
Okay.
Mamy się pocałować?
No tak jest w scenariuszu.
Tak jest w scenariuszu.
I co wy na to?
That happens with actors.
I'm cool. If she's cool, I'm cool with whatever.
Patrycja pocałowała się w końcu z Dominikiem. Tak więc tak wygląda sytuacja, że dwie pary powiedziały nie, jedna powiedziała tak.
Trzy świetne filmy, trzy super teamy.
Tu już jest zadanie skończone, bo chyba nie ma sensu, żebym Wam pokazywała wszystkie szczegóły z nagrywania tej reklamy. Oni mieli jeszcze jedną scenę taką przy ogniu w takim miejscu bardzo industrialnym, gdzie tańczyli. I w ogóle z przebitek to wyglądało, jakby naprawdę każda grupa zrobiła rewelacyjną robotę.
Ale jak wiemy, zwycięzca może być tylko jeden.
Nagroda trafia do Weroniki, Mariusza i Mikołaja.
Ale wiecie co, zastanawiam się, bo w programie nie zostały pokazane filmy innych drużyn. Zaraz zobaczycie ten filmik zwycięski, natomiast nie mamy zielonego, bo założeniem tego programu jest, żeby śledzić, co się dzieje u uczestników i kibicować im, wiecie, żeby na przykład powiedzieć, nie zgadzam się z jurorami albo zgadzam się z jurorami, a ja tutaj nic nie mogę powiedzieć, bo nie widziałam tego klipu i nie puszczono go w odcinku. Jeżeli uda Wam się dotrzeć do tych klipów, to dajcie znać, bo ja szukałam i niestety się nie udało. Ciężko jest mi skomentować ten film, dlatego że muzyka jest po prostu tak straszna, że ona w ogóle z niczym się nie zgrywa. No mnie ten film nie porywa, ale jakby ujęcia są nawet spoko, ale od muzyki bardzo dużo zależy.
Apa! Woo!
Super, że wygraliśmy tą kampanię i fajnie też w takiej ekipie brać udział w kampanii na całą Polskę.
Fajnie właśnie siebie gdzieś potem zobaczyć w gazecie, czy nawet na takim billboardzie. Jest to gdzieś tam spełnienie tych marzeń.
Dużo przebitek tutaj zostało pokazanych i fajnie, i było widać, że oni mieli mega fun podczas sesji. Mam nadzieję, że zdjęcia wyszły rewelacyjnie. A teraz przejdźmy do kolejnego zadania.
Sami musicie wykonać stylizację włosów specjalistycznym sprzętem.
Wiecie pewnie, że ja strasznie nie lubię, jeżeli oglądaliście kilka już moich odcinków, to ja strasznie, ale to strasznie nie lubię, kiedy uczestnicy muszą sami wybrać swoje ubrania na sesję, sami się uczesać, sami się pomalować. No mi osobiście przy sesji komercyjnej nigdy się taka sytuacja nie zdarzyła. Jeszcze z malowaniem, no nie wiem, przy testach jeszcze może coś takiego się zdarzyć, ale biorąc pod uwagę, że oglądamy Top Model, to teraz wyobraźcie sobie, że ktoś na przykład miałby mniejsze szanse na to, żeby przejść dalej, bo nie potrafi się uczesać jak zawodowy fryzjer by go uczesał. Trochę to bez sensu jest.
Będziecie pozować w duetach i w jednej trójce. Weronika, będziesz z Dominikiem.
Hey, let's get it.
Czyli znowu mamy tutaj podział na pary, na trójki. Też jak zwykle Dominik, nieważne z kim go sparują, to po prostu widać u niego, no nie wiem, może jest dobrym aktorem, ale wydaje się, jakby on po prostu szczerze się cieszył naprawdę. Opowiem Wam jeszcze, jakie jest założenie sesji. Sesja polega na tym, że uczestnicy mają pokazać kontrasty między sobą i mają też pokazać swój prawdziwy charakter i ich ciuchy. To jest w ogóle ciekawy koncept. One są w niektórych miejscach połączone ze sobą, czyli tak jakby dwójka uczestników zakłada ten sam strój. Albo one są złączone spodniami, albo spódnicą i tam na przykład jedna osoba stoi w jednej nogawce, druga w drugiej. Zobaczmy, jak to wyglądało.
A może spróbujemy tyłem, patrz, że się odwrócimy.
To musi być bardziej tak, no, ty po prostu musisz stać.
Dobra, Ernest, słuchaj. Stoisz po prostu. Ty jak stoisz, wyglądasz świetnie. Po prostu to zrób. Stań, nic nie mów, nic się nie ruszaj.
3, 4, akcja.
Troszeczkę to było niemiłe. Szkoda mi Ernesta, bo widać, że chłopak chciał dać z siebie wszystko, aczkolwiek rzeczywiście ta poza wyglądała bardzo fajnie, bo skoro oni mieli pokazać taki swój prawdziwy charakter, to Ernestowi cały czas się zarzuca, że ma taką samą twarz, więc tutaj pokazał tę samą twarz, a z kolei Karolina była takim jego przeciwieństwem, powiedzmy.
Ten zły, ja taka delikatna.
3, 4.
Mikołaj patrzył na to, żeby nie poruszyć się za mocno, żebym ja się nie przewróciła. To my razem też jakby wyczuliśmy te swoje ciała.
Super! Dziękujemy bardzo.
Bardzo fajny strój, podoba mi się w ogóle też ten koncept i oni super, Patrycja i Mikołaj ze sobą pracowali. W ogóle widzicie, powiedziałam Mikołaj, a nie, jak ja go nazywam, Dominik, o, <laughs> już powoli zapamiętuję. Jakoś tak bardziej pasuje mi Dominik, ale Nie będę walczyć z prawdą.
Na początku byliśmy przerażeni, że kurczę, no jest nas aż trójka. Inni mają wygodniej, bo są we dwójkę i są w stanie bardziej koordynować swoje ciała, swoje ruchy.
A teraz zwrócę Wam uwagę na taką pewną drobnostkę, ale taką może ciekawostkę. Podczas normalnej sesji, gdybyśmy mieli, zazwyczaj oczywiście, ale gdybyśmy mieli tak trudny strój i tak ciężko by było przejść na plan zdjęciowy, to my byśmy się przebierali tuż przy planie zdjęciowym. A tutaj trójka uczestników wchodzi po schodach, jeszcze dziewczyny są na szpilkach, wiecie, to jest dosyć trudne zadanie. Mogę się mylić, ale wygląda mi to tak, jakby po prostu specjalnie utrudnili im dojście na set zdjęciowy, żeby był materiał, żeby było, wiecie, żeby się działo.
Czy one mówią prawdę, czy masz siłę?
3, 4.
Ha!
Ale super to wygląda, naprawdę mega fajnie. Oni mieli w ogóle strasznie trudne zadanie, dlatego że trzy zablokowane ze sobą osoby to już naprawdę nie jest...
Nie, żebyś mu na biodra.
Tak, tutaj musisz tu wskoczyć.
I pick the other leg.
Żeby...
Yeah, it's like...
No o, proszę.
Opa! A! Op!
Wow, <laughs> ciekawie to wygląda. Tutaj muszę przyznać, że super, że Michał Piróg tak dokładnie pokazuje, jakie pozy robić. On tańczył kiedyś, był tancerzem zawodowym, więc przypuszczam, że to jest jedna z figur podczas tańca. Zobaczmy, czy się uda. Ja nigdy w życiu czegoś takiego nie robiłam, więc ja bym się pewnie bała, że polecę na kolana i na twarz.
4.
Opa! O!
Ale ja nie mam się gdzie złapać.
Ty się nie łapiesz, ty puszczasz
I got you.
Tylko poczekaj, tylko...
ręce.
A ręce ty musisz puścić, bo jego twarzy nie widać.
Let go of this one.
Ale ja się...
No.
Puścić ręce, puszczaj ręce.
I got you. You're not falling.
Ja przyznam szczerze, że też bym się stresowała podczas takiej pozy i też bym się obawiała i ja bym prawdopodobnie to zrobiła, ale to musielibyśmy robić kilka podejść i musiałabym naprawdę wyczuć osobę, z którą pracuję, żeby tak upewnić się na 100%, że jestem bezpieczna.
Czym bardziej mi nie wychodziło, tym bardziej się denerwowałam. I teraz ta noga, jak to było? Tutaj?
Wyglądasz tutaj, tak.
To, co powiedziała Weronika, no to jest to, co ja <laughs> cały czas powtarzam, cały czas, że jakby ja rozumiem, że niektórzy rzeczywiście, niektórym może pójść słabiej podczas zdjęć, może pójść słabiej podczas filmu reklamowego, absolutnie to rozumiem. Możecie też, jeżeli na przykład pracujecie na sesji zdjęciowej i nie jako model, tylko jakby osoby z produkcji i jesteście sfrustrowani, to postarajcie się tę frustrację opanować i skupcie się na tym, żeby nawet wymyślać jakieś nieprawdziwe rzeczy, ale żeby komplementować, żeby mówić, że zamiast mówić, no nie, no to słabo wygląda, to lepiej, żeby powiedzieć, ej, w ogóle jest super, ale weź się wychyl bardziej, albo jest super, ale weź teraz pokaż coś jeszcze innego.
Wiecie, jak można tutaj ładnie wszystko zakamuflować. Bo inaczej, jeżeli będziecie krytykować tę osobę, krytykować, krytykować, no to ciężko jej będzie się odblokować, a w rezultacie wy będziecie mieli beznadziejny efekt. A teraz jak zwykle przejrzymy sobie dodatkowe rzeczy i zobaczymy, jakie zdjęcia wyszły, bo te, które widzieliście podczas odcinka, to nie były wcale efekty końcowe. W ogóle też mnie to dziwi, że jurorzy nie pokazali, czy jurorzy, czy w ogóle scenarzyści Top Model nie pokazali tych zdjęć. Także pierwsze zdjęcie Dominika i Weroniki, no i mi to zdjęcie się podoba. Na przebitkach było widać, że radzili sobie fatalnie. To znaczy było widać, że po prostu Weronika nie odnalazła się podczas tej sesji, a to zdjęcie jest super, aczkolwiek rzeczywiście było widać, że to było zdjęcie, które po wielu, wielu, wielu próbach udało im się zdobyć. Kolejne zdjęcie należy do Ernesta i do Karoliny. No i to zdjęcie mi się podoba, co mogę Wam więcej powiedzieć. Bardzo fajne, ciekawa energia i jest rzeczywiście duży kontrast. Oni są tak od siebie różni. A właśnie, jeszcze wracając do zdjęcia Weroniki i Dominika, bo ja na chwilę o tym zupełnie zapomniałam, bo ta zdjęcia miała ukazywać kontrasty, a ja tutaj nie widzę aż takiego wielkiego kontrastu pomiędzy dwójką uczestników. Może ciekawiej by było, jakby Weronika pokazała się, że jest taką flegmatyczką, a Dominik na przykład by, nie wiem, dookoła niej skakał i robił jakieś dziwne rzeczy. Dobra, kolejne zdjęcie to zdjęcie Mai, Karoliny i Mariusza. No to zdjęcie nie należy do moich ulubionych, też w ogóle kolorystyka na tym zdjęciu mi się nie podoba, ale to jakby nie absolutnie żadna wina modeli. No nie wiem, co Wam mogę tutaj powiedzieć. Też nie do końca mi się podoba mina Karoliny, no ale to taką minę wybrali. Jak widzieliśmy, to dawała od siebie dużo, widocznie taka mina komuś się spodobała, no i jeżeli taki był zamysł, no to jakby spoko. Szkoda, że nie użyli tego zdjęcia, jak Mariusz podnosił obie dziewczyny. Siemanko, to ja z przyszłości z bardzo dziwną fryzurą, bo skręciły mi się włosy z tego koka, ale muszę dograć teraz materiał, także wybaczcie ten chaos na głowie, bo zapomniałam skomentować jedno zdjęcie. Wiecie co, ukryło mi się po prostu i przegapiłam je. Chodzi oczywiście o zdjęcie Mikołaja, nie Dominika oraz Patrycji. To zdjęcie jest niesamowite, bardzo, bardzo mi się podoba. I ja w ogóle uważam, że to jest najlepsze zdjęcie z tej sesji. Nie wiem, czy się ze mną zgodzi, chociaż wiecie co, to zdjęcie i zdjęcie Ernesta i Karoliny, to są dwa najlepsze zdjęcia. Natomiast to, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Dominik, <laughs> naprawdę nie robię tego specjalnie. Mikołaj to w ogóle ma taką energię, jak oni się zsynchronizowali, że Patrycja stoi na ziemi jeszcze, a w tym czasie Mikołaj jest w powietrzu, udało mu się tak podskoczyć. W ogóle oni też tak fajnie zagrali perspektywą, że on jest bardziej z przodu. Ten strój też jest niezwykle ciekawy. W ogóle wydaje mi się, że oni mieli jeden z najbardziej plastycznych strojów, takich, z którym naprawdę można było dużo zrobić, także propsy i zdjęcie jest naprawdę świetne. I to już są wszystkie zdjęcia, dlatego teraz przejdziemy sobie do urywków Top Model i zobaczmy, kto wygrał.
Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, że wykonaliście tak wszechstronne fryzury.
Super, Ernest i Karolina wygrali, a tak się Karolina bała, że przegrają. W sumie szybki, krótki, lekki odcinek, dlatego że bardzo dużo było rzeczy takich prywatnych pokazanych, które się dzieją w domu. To były takie głupotki, nawet nie żadne dramaty, jakieś tam pranki sobie robili, to chyba normalne, jak mieszka dużo młodych ludzi w tym samym domu. Natomiast ja to wszystko powycinałam. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe. Jeżeli chcecie obejrzeć cały odcinek, to zapraszam. Oczywiście wszystko podlinkuję pod filmem, a na dziś to już wszystko. Ja Wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia niebawem. Buziaki, bye bye!